Siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym materiale Call of Duty World at War. Jedna z lepszych e, gier, jeżeli chodzi o tryb single player. E, chciałem nagrać dla was fragment misji, albo nagramy całą misję e, z World at War. Jeżeli wam się spodoba, przyjmie się ta e, seria, będę wrzucał kolejne misje. To będzie dodatek do innych materiałów. Dobra, tutaj może ominiemy to, ten wstęp, bo zapewne już znacie. Przejdziemy do samej kwintesencji yy, gromienia. Grę kupiłem za pięćdziesiąt złotych już jakiś czas temu. Yy, multiplayer, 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 premier, <laughs> premier, yy, pierwszy, prestiż i od czasu do czasu nagrywam dla was komentarze z tej gry. Ja wam szczerze naprawdę tą grę polecam. Może przejdźmy tutaj od razu do, yy, do gromienia. Private Pyle, zapewne wam dobrze znana osoba na polskim YouTube. Damy może troszkę głośniej, bo nic nie słyszeć, ja nic nie słyszę. Nic nie słychać, cholera jasna, coś za cicho. Jak za głośno, to za głośno, jak za... O, teraz będzie coś powinno słychać. O, będzie bolało. Uuu. Pamiątka będzie. Private Pyle kok. Private Pyle, Pyle. Pyle, ja ci uratuję. Pyle, nie. Kto będzie filmy nagrywał? Pyle. Kurwa mać, Pyle. Gdzie z tą kosą do mnie, ty? No, ktoś musi komentować materiały. Biedny Pyle, no kurde.
We're gonna make 'em pay for what they've done.
Szkoda mi chłopaka. Nie, pozdrawiam go. Niech komentuje dalej. Dobra, mamy giwerę, wszystko jest, czyli tak mniej więcej zaczyna się kampania. Wszystko na full, czterdzieści klatek. Myślę, że możemy przystąpić do gromienia. Dobra, bombardujemy. I druga wojna światowa. Uważam drugą wojnę światową za rozpoczętą. Czekajcie, ja tutaj... Dobra, padnij. Gram na poziomie normalnym. Będzie dobrze. Tutaj mamy kolesi, musimy ich ogarnąć. Dobra, goddammit. Ładnie. Zaraz będzie trzysta sześćdziesiąt. Świetnie, pójdziemy tędy, jeszcze tu mamy jednego. Dobra, teraz tego zdejmę delikwenta. I co, cwaniaku, trzeba było fikać? No, piernę i znikasz. Może z piernięciem to nie za bardzo.
Ale moi nie pomagają i coś, coś chyba chcą, żebym zginął. Ja bym się jakąś broń chyba powinien zaopatrzyć. Tak właśnie patrzę, że... O, to mi się broń podoba, no fajne są takie. Ja lubię takie właśnie bronie, e, które mają rozpierdol. Jeden. To już jest mój. Padnij, padnij, granat. Tak. Yeah! Przeładuj sebo. Spokojnie. Gleba, gleba jeszcze raz. Dobrze. Na multiplayerze ta broń się nie sprawdza. Ciężko grać taką e, bronią. Już spróbowałem nią śmigać i tam to jednak karabiny szturmowe maszynowe robią jednak spustoszenie. Idziemy. Gdzie mamy tu iść? Tu na górę? To idziemy na górę, zobaczymy. Oż ty cholero jedna. Patrzcie, jak się jara. Chłopie. No zdjąłem go chyba, czy nie? Teraz? Nie, no teraz już zdjęty jest. Baniak. Od gromiastego pozdrowienia. Dobra, pójdziemy tutaj. Mówię, mogę nagrywać dla was kolejne materiały z Call of Duty World at War, bo to chyba najciekawsza kampania z koda. Po kodzie czwórce jest, nie? Kod czwórka wiadomo też rządzi. To jest mój, bo to kapitan Lozano. Idziemy dalej. Musimy... Musimy tam uważać, bo... Ich pozdejmować, bo... Nie no, strzeliłem w niego. Dobra, zdjęty. Jeszcze przeładuj szybko. Ja padnę na ziemię. I długo mówię, Medal of Honor Warfighter też chcę nagrać dla was kampanię. Ja dużo też obiecuję, czasami tych materiałów nie wrzucam, to jest spowodowane też czasem, ludziska. Nie wszystko można wrzucić, mając taki yy, internet też, wiecie. jeden mega uploadu, wrzucenie materiału sześcio-siedmiominutowego to jest prawie półtorej godziny yy, blokady neta, co nie? Nie mam ośmiu mega uploadu, że w piętnaście minut mogę materiał wrzucić, bo ja bym wtedy tyle materiałów napierdzielał, że masakra, a tako. Jeden materiał, e, dwa, jeden materiał na dwa dni to jest tak dużo, e, że staram się dla was coś wrzucić.
The hell is this? Check it out.
Nieraz są gorsze, nieraz są lepsze materiały, ale zawsze coś można na oko zarzucić, prawda? Dobra, padnij.
Elegancko. Macie od tego swoich funfli. Co nie? Chodźcie, chłopaki, o. Arisaka. Ja. Mi się od razu Bad Company dwójka przypomina. Też podobna taka dżungla, Crysis. Też wszystko oparte na... Gdzie jest Pile? Nie ma Pile. Aha, Pile już zginął, Pile nie żyje. Szkoda chłopaka, mówiłem wcześniej. To a, utrzymujemy tempo. Zawsze utrzymujemy tempo. Zauważyli nas? Ja pierdziulę, to jest... Pozdrowienia od, od Gromiastego. <laughs> Ostro. Czekajcie, gdzieś tutaj. Musimy się schować. Zaraz wystrzelamy ich. Jeden. Dobra, tutaj dostał. Ciężka ta broń jest. Nie jest łatwa. Ta Arisaka naprawdę jest e, ciężką bronią. Trzeba mieć jednak cela, żeby... Dobra, można iść na dół. Kurwa, zabity mnie. Czemu? Kto mnie zabił? Co? Jak? Kto? Gdzie? Zabili mnie. Hmm? Jak to możliwe? No zobaczymy. Powtórzymy sekwencję zabicia. Dobrze, że checkpoint nie był daleko. Dobrze. Nie, no tutaj ładnie zdjęliśmy ich. Czekajcie, tutaj. Też. Zdjęty. Nieźle. Tam na końcu będą... Trzeba będzie ich pozdejmować. Okej. Też tu. Dobra, nasi tutaj. Ale przemy do przodu, to nie ma... Kurwa, pomylili mi się. Sorry, ziom. Dobra, wszyscy? Ty żyjesz? Nie żyjesz, ty jesteś trupem. Czekajcie, gdzie my idziemy? Do kogo oni strzelają? Tam, a co, kto tam jest? Aha, to już są dobrzy, to są nasi. To co oni tam strzelali? I don't know, nie wiem.
Listen up. I want to get through the rest of this quick and clean.
Słucham cię, słucham. Chcę przejść dalszą część. Tak, ja też chcę przejść. Może jak się poszczęści, nagramy kolejne odcinki. Co przypomnimy Call of Duty World at War. Gra jest naprawdę świetna. Tu będzie... Ja pamiętam, co to było.
Radio command. Find out if another ahead of us.
O kuźwa.
Ambush! Move! Move!
Ja tu pamiętam, właśnie ta zasadzka cholerna. Musimy uważać, bo oni tutaj atakują nas z bagnetami. Musimy... O. Ale efekty świetlne są naprawdę zajebiste, uwierzcie mi, ludziska. Naprawdę mówię. Musicie sobie zagrać na tej bez kitu. Na full detalach, jak ktoś ma kompa dobrego, to wygląda naprawdę to niesamowicie. Wszyscy? Czysto? Nie, ktoś jeszcze tu jest. Chyba wszyscy. Chciałem to powiedzieć, że wszyscy, ale to chyba... Tu jeszcze musimy. Granat, granat. Tam też rzucimy granat im w prezencie. Tu koleś gdzieś był, widziałem. Trzeba będzie go zaraz yy, ogarnąć. Dobra, przeładuję. Możemy iść dalej do przodu. Spokojnie. Gdzie strzelasz? Spokojnie. Granat. Wykurzymy. Gada. Dobra, zdjęty. Idziemy dalej. Tutaj mamy jakąś zaporę. Musimy zdobyć to wzgórze. Ale podrzucimy granat. Się chłopaki. Huu, minimalnie. Kurde, no byłem pewien, że go zdejmę. Dobra. Zdjęty. Elegancko. Albo uruchom ciężarówkę. Jasne. Jak się uruchamia? Z laczka? Tak. A nie, bo tu... Aha, zapomniałem już. Będzie boom. A to moi, kurde. Musimy tutaj odbić ten punkt, bo przecież jak tam przejdziemy? Nie, no zaraz dobrze jest. Musimy tutaj... <laughs> Koleś chciał przeładować, coś, coś...
Czemu nie? Czemu nie mogę iść tam? Ja już zapomniałem, nawet nie pamiętam jak. A tędy, no to szybciej już tych drzwi nie mogło się tworzyć. Dawaj szybciej, bo już granat leci, granat leci, granat. Już? Do łodzi, do łodzi. Jedziemy. Ona spierdoli to wszystko. O kurwa. Ale mi dupę uratował. Chłopie, browara ci wiszę. To mam powiedziane. Ta opona była chyba najbardziej niebezpieczna. Wszyscy? Dobra. Masakra. Jeszcze na pamiątkę.
Tell me those charges weren't duds.
It better not be.
Także misja zakończona pełnym powodzeniem. Fajerwerki są, znaczy, że misja zakończona. Elegancko, wszystko pięknie, ładnie. Vivat la France. Yeah. Dobra ludziska, dzięki za obejrzenie tego pierwszego odcinka Call of Duty World at War. Kolejne materiały też myślę, że pokażę się z tej gry. Także trzymajcie się. Mówi dla was Sebo. Strzałeczka. Jest moc!